Dzień dobry! No właśnie, bardzo ciekawy temat, dlatego gdy w siedemnastym roku pod koniec powstała marka M cztery K Garage, wiele osób życzyło źle. Wiele osób mówiło, że to się nie uda. Michu, nie, no nie może powstać warsztat. No właśnie, w osiemnastym roku powstał pierwszy M cztery K Garage Szemud. W dziewiętnastym roku w styczniu powstał M cztery K Garage Kościerzyna. A teraz, no właśnie, dwa tysiące dwudziestego czwartego stycznia, wielkie otwarcie M cztery K Garage Wrocław. Chodźcie, oprowadzę Was po nowym obiekcie i opowiem, co tu się będzie działo, dlatego że dwa tysiące dwudziesty rok jest dla mnie bardzo ważny, mimo że oglądamy jeszcze to w dziewiętnastym roku, ponieważ zmieni się wiele. Będzie ekspansja warsztatowa i chociaż fora mechaników pękały, że to się nie uda przenieść, e, działalności internetowej do działalności realnej, jednak się udało. Na jakiej zasadzie? Pogadajmy. Ponad rok czasu minął, zanim wyknułem w głowie, jak zrobić licencję, jak zrobić tak, żeby wszystko działało, dlatego że bardzo chcieli widzowie, żebym zaczął otwierać warsztaty w Polsce, a zarazem nie sztuką jest otworzyć, wymalować wszystko w jeden kolor, sztuką jest utrzymać jakość usług na tym samym poziomie. Sztuką jest zrobić coś takiego, że niezależnie od danego miasta jest zawsze taka sama procedura, klient czuje się tak samo. I powiem Wam, ja, moja prawniczka, wiele, wiele, wiele osób siedziało nad papierami bardzo długi czas. Przede wszystkim cały proces knuł mi się w głowie, żeby ujednolicić wszystko. I stanęło na tym, że fajnie, może to zadziałać pod jednym warunkiem. Mm, wszystkie warsztaty licencyjne, jakie będą, są szkolone u nas, są, a, wychowane tak naprawdę od zera. Cała kadra działa na tych samych zasadach. Wszystko jest spisywane w księgi, wszystko jest spisywane w procedury i tylko pod takim warunkiem może się to udać. M cztery K Garage Wrocław no, zasługuje dla mnie na wielki ukłon, dlatego że ekipa, jaka tutaj jest, jest to ekipa młodych, ambitnych ludzi, począwszy od właściciela, a skończywszy na całej kadrze, którą zobaczycie tak naprawdę czwartego stycznia na wielkim otwarciu, bo jak ja zobaczyłem na Facebooku, ile was tam się tutaj zbiera na tego, mm, na to wydarzenie, to stwierdziłem, że wow. Więc też o tym wydarzeniu opowiem. Powiem Wam tak, chcę, aby dwudziesty rok w Polsce mm, zaznaczył się co najmniej jeszcze sześcioma, siedmioma warsztatami. Na razie rozmowy trwają nad Lublinem, na razie rozmowy trwają o dziwo nad Warszawą, Poznaniem, Elblągiem i Starogardem. Co nam dalej życie pokaże? Zobaczymy. Chcecie pewnie zobaczyć, e, co tu się dzieje, bo e, wiele osób, które tutaj są ze mną, przejechały kilkaset kilometrów, żeby, no właśnie, sam brand branding jak wygląda. Każde otwarcie warsztatu to jest ogień na tłoki. Zobaczcie, kto tu przyjechał ze mną, e, z Pomorza. No właśnie, Robert, e, co tu się dzieje?
Witam.
Mm, Generalnie przebrandow-, przebrandowanie całej tutaj firmy, prawda? I znowu zrobiłeś parę autorskich rzeczy.
Dokładnie.
Chodź, Stasiu, pokaż tutaj.
Zaraz właśnie widzowie pisali, że z zewnątrz nie widać, że to M cztery K Garage, ale Facebook działa. E, co tu się dzieje? Co tu będzie za pylon?
Tu będzie kaseton dokładnie, który za dnia będzie miał grafikę, którą tutaj widzimy, czyli te, takie kamo jakby.
Aha.
A wieczorem, wieczorem będziemy widzieli kompletnie coś innego, bo pod spodem jest jeszcze jedna grafika założona.
Mhm.
To jest jeszcze opatentowane przez, przez trzy M w sumie. I będzie się świecił na czerwono-czarno z białym całym tłem, bez, bez tej grafiki. Czyli mamy taki kaseton, który...
No właśnie. Czyli stworzyliśmy w ogóle tak naprawdę coś nowego, czego jeszcze nie ma u mnie i wiesz, że jak to będzie fajne, to już musiał to zrobić u mnie.
<laughs> Na pewno.
Generalnie wiecie, że Robert dostał ode mnie wolną rękę w program tutaj projektowaniu wraz z właścicielem. No i tak, tak domowo się czuję teraz.
<laughs> No użyliśmy tych samych grafik w sumie, tylko musieliśmy tutaj, wiadomo, podopasowywać wszystko na...
Na Cito, na Zicher. No właśnie, i wy kleicie tutaj od wczoraj.
Dokładnie. Dokładnie. Cały jeden dzień, dzisiaj pewnie do końca dnia.
Dobra, Robert, bo ty się zawsze przed kamerą wstydzisz, jakby to było, bo to wiecie, nie jest takie łatwe tak stanąć przed kamerą.
No tak.
Pokażę wam dalej, opowiem, co tu się będzie działo, czemu ten warsztat troszeczkę będzie inny. No chociażby dlatego, że cztery moje warsztaty tu by się zmieściły.
No jest potężny, to jest potęga naprawdę i
tysiąc trzysta metrów kwadratowych, więc jest potencjał do tego, żeby zrobić coś fajnego. E, dobra, Robert, nie będę...
tych kasetonów będzie aż trzy, czyli na wszystkie strony, więc
Na wszystkie strony. A jeszcze kiedyś, jak już będzie fajnie, właściciel mi obiecał, że będzie taki maszt i takie kółko u góry ten M cztery K. Mi się to strasznie podoba, ale to bardzo drogie jest. Dobra, przejdź.
Mercedes to ma.
Tak, Mercedes to <laughs> no i M cztery K będzie miało. Chodźcie tutaj, zobaczymy. Dzięki, Robert, za wszystko.
Dzięki.
Sekcja tuningowa. To, co widzicie, czyli wystawki, to nie jest taki żart, dlatego że ciekawe, czy mogę na tym usiąść? Mogę. Nic mi nie spadnie na głowę. Potencjał, jaki generuje w sobie ten obiekt, polega na tym, że możemy zrobić wielofunkcyjność. To, co mamy w normalnych moich warsztatach, to jest to, że obsługujemy klienta od A do Z, czyli robimy wszystko od klocków po tuningi silnika, mechanikę pojazdową w postaci chociażby remontów i innych. Natomiast tutaj, ze względu na dużo większą ilość stanowisk, możemy zaoferować osobne sekcje, gdzie będzie sekcja tuningowa, gdzie są szkoleni ludzie. W okolicy mamy też, pamiętajcie, tutaj we Wrocławiu zaprzyjaźnionych ludzi, tak jak chociażby Profi Turbo. Zmieniła się jeszcze jedna rzecz. Wszystkie firmy podwykonawcze, które przez dwa lata układałem się z nimi, układałem, będą zjednoczone w jednym miejscu, czyli nie ma tak, że M cztery K Garage Wrocław, Kościerzyna czy Szemud wysyła gdzie indziej turbosprężarki, czy wysyła gdzie indziej głowice. Nie, teraz już wszystko będą robić jedne firmy dla nas, tak aby zachować jakość usług na najwyższym poziomie, ale dobra, przejdźmy jeszcze, pokażę Wam tą całą wielką halę, która się zbroi, to wszystko jest w proszku, a tak naprawdę za dwa tygodnie będzie już zrobione. Tam będzie stał Jeden z moich projektów. Nie powiem Wam jaki. Warsztat to nie właściciel, warsztat to nie budynek, ale głównie personel, który tworzy całą załogę i cały team. I tutaj mamy bardzo rozbudowaną sekcję biurową, pomieszczeń socjalnych, jedno pomieszczenie, całą serwerownię. Tu już klient nie wejdzie. Pomieszczenia gospodarcze, pralka. Powiem Wam, metrów, metrów, metrów. I to całkiem mądrze zagospodarowanych. Tutaj kolejna stołówka, szatnia. No właśnie, i pierwsza rzecz to jest serwis opon. To, czego nie mam na warsztatach swoich, czyli wulkanizacja w pełni, serwis opon, serwis klimatyzacji, przechowalnia opon, sprzedaż opon i do tego jeszcze, to już będzie na każdym warsztacie ze sklepem, jeden taki multisklep tworzymy tuningowy, gdzie i różnego rodzaju felgi będzie można dostać i wszystko, czyli tak naprawdę chcę, aby można w pełni wykonywać projekty wizualne samochodów tuningowe od zera. Tutaj pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę. W tym miejscu, gdzie po prostu jest ta ściana. Tu będzie odcięte wszystko i tu będzie tylko i wyłącznie silnikownia, która tak naprawdę de facto za tydzień się stworzy. No i co, tym płynnym ruchem tędy przejdźmy dalej, Stasiu. Chodźcie na warsztat. Tu praktycznie będzie przeprojektowane wszystko od zera. Będzie siedem podnośników w fazie pierwszej. To, co tu widzicie, to już się zaczyna tworzyć, czyli to, co mam stanowiska pracy dla mechaników, czyli macie stoły. Do tego widzicie, fast serwisa mamy fajnie plecki, będą, wszystko będzie zawieszone, na tym będą klucze. Do każdego stanowiska chcę, żeby był wózek, narzędzia specjalistyczne, więc no będzie troszeczkę roboty, ale sam wiem, że jest to możliwe, jest to wykonalne. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Ponad czterysta metrów dla mechaników. I teraz łysy, ale czym się ten warsztat różni od innych? Niczym. Wiecie czym? Tym, że na przykład proces gwarancyjny, jeżeli tak owy wystąpi, bo nie ma ludzi, którzy się nie mylą, jest zawsze rozpatrywany na zasadzie racji klienta, przyjęcia klienta, wysłuchania, co się stało, przecież mogła być część zła lub ktoś się mógł pomylić, to co mamy w dwóch warsztatach, które tu są i nigdy, ale to nigdy nie zdarzyło się, poza tym, gdzie klient próbował oszukać warsztat, żeby nie dojść do kompromisu. Chodzi o to, żeby przy każdej robocie, jaką mamy, chociażby sprawdzić za sobą. Jeżeli mamy demontowane całe zawieszenie, to w procedurach mam tak zrobione, że jeżeli ono jest zamontowane z powrotem, to bierzemy sobie marker, drugi mechanik idzie, sprawdza wszystkie śruby jak w fabryce, pach, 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 chociażby takie prozaiczne rzeczy, ale o tym opowiem więcej. Kolejne sekcje.
Wszędzie w tych miejscach i dojdą podnośniki, i będą blaty, tak żeby wszystko zapewniło jak najwyższy komfort pracy. Tworzą się, tej sekcji tu nie będzie. Tworzą się, część rzeczy jest kupowana, część rzeczy jest handmade'owa i to mi się bardzo podoba, bo jeżeli możemy sami coś zespawać, zrobić, to się tworzą właśnie jeszcze całe długie blaty na stanowiska i tak wygląda sekcja od kuchni. Serce. To jest dopiero serce. Generalnie już czwartego stycznia zobaczycie wszystko, o czym mówię, na żywo. E, od godziny, to jest sobota, tak sobie wybraliśmy termin, od godziny jedenastej, dwunastej, jak każdy odkacuje, zrobimy to, co zrobiliśmy w Szemudzie na wielkim otwarciu, czyli otworzymy warsztat, zaprosimy Was tutaj na tą wielką halę, będzie można pogadać, będzie dużo gadżetów do rozdania, zrobimy też jakby zapisy na warsztat i pierwsi klienci będą zniżkowi, czyli będą rabaty, będzie wszystko. E, przede wszystkim chciałbym się z Wami spotkać. Przede wszystkim chciałbym, żebyśmy porozmawiali sobie, bo ja z takich spotkań bardzo wiele od Was wynoszę. Bardzo wiele mi mówicie rzeczy, w którą stronę jest dobrze, w którą stronę jest źle. I M cztery K Garage Wrocław to jest taki krok milowy znowu w Polsce dla mnie, dlatego że znowu ze świata internetowego przechodzimy na świat żywy i tworzy się kolejna filia, kolejny oddział, w którym naprawdę można coś podziałać. Miejsce, w którym będzie można od A do Z zostawić samochód, naprawiać od tarcz i klocków, po remonty silników, po tuningi. I mam nadzieję, że pokażę to, że jeżeli tworzymy interaktywną grupę, jaką jesteście wy, drodzy widzowie, to można góry przenosić, dlatego że bardzo dużo pracy mnie to kosztowało. Ci, co wiedzą, to we Wrocławiu jestem już co dwa tygodnie, czyli po sześćset kilometrów trzaskam w jedną stronę, żeby trzymać właśnie opiekę prenatalną nad tym, co tu się dzieje, dlatego że to jest to, co powiedzieliście. Jeżeli łysy nie dopilnujesz, to nie będzie. Zatem co? Przejdźmy chyba do podsumowania, bo resztę rzeczy zobaczycie na żywo, wrocławianie, jak tu przyjdziecie i ludzie z okolic. I wyjaśnijmy jeszcze, jakie miejsca w Polsce będą otwierane, bo każdy się pyta, otwórz tu, otwórz tu, otwórz tam. No nie dam rady się sklonować, ale staram się jak mogę. W podsumowaniu wiele osób już pewnie widzi, że koniec roku i dał mi troszkę w kość, pasa dla widzów. E, właśnie otwieranie tutaj, cała procedura, czyli szkolenia, przejazdy między, między. Ale spokojnie, teraz idą święta, więc ja sobie odpocznę te parę dni, zbuforuję się, dlatego że trzeba mieć bardzo dużo siły, żeby to wszystko stworzyć, żeby to wszystko dopilnować. I chciałbym, aby naprawdę w dwudziestym roku z trzech warsztatów, bo powiedzmy to już, już trzeci, dołożyć jeszcze siedem, żeby była taka dziesiątka i żeby to funkcjonowało, bo wszyscy uczymy się. Ja się uczę od klientów, ja się uczę też różnych zachowań. Ja muszę stworzyć tak naprawdę coś na nowo, pilnować wszystkiego i przede wszystkim, żeby zbudować markę, to musi być wszystko klarowne i przejrzyste, bo nie ma warsztatów idealnych, nie ma możliwości, zobaczcie, chociażby Założycie gdzieś na warsztacie sprzęgło, koło dwumasowe, wszystko wymienicie sobie na nowe i nagle po miesiącu coś się rozsypie. No to nie zawsze jest wina warsztatu, czasami jest tak, że część jest zła. I w tym momencie ważne jest, żeby wypracować sobie kompromisy. Zatem jeżeli chodzi o dalsze miejsca, w których będzie otwierane, nie pytajcie, gdzie byście chcieli, bo ja wiem, gdzie byście chcieli, czytam wszystko. Natomiast muszą się zacząć zgłaszać naprawdę odpowiednie firmy, odpowiednie warsztaty. Zawsze można napisać na maila info małpa, tutaj Stasiu go ładnie wkleja, e, o licencji i wtedy można rozmawiać, bo ja dostałem tysiące, tysiące wiadomości, że no my z tatą tutaj robimy w garażu, no i chcielibyśmy, żeby to było M cztery K Garage. No tak się nie da. To musi być minimum ileś stanowisk, e, minimum jakaś fajna, zżyta załoga, albo zbudowanie wszystkiego na nowo, bo dużo osób się pyta, czy tu można przyjść do pracy. Tak, jak najbardziej można przyjść do pracy. Macie Facebooka M cztery K Garage, możecie tam sobie e, też wysyłać swoje C V. Jeżeli ktoś spełnia wymagania, to jak najbardziej zapraszamy, dlatego że, co ciekawe, to nie jest tak, że jeżeli ktoś dwa trzy lata siedzi w mechanice pojazdowej, jest skreślony przez brak doświadczenia. Mam w Kościerzynie najlepszy przykład, i tutaj muszę Patryka pozdrowić, człowieka, który na C V miał bardzo mało. Miał bardzo mało. Ale się okazał tak kreatywną osobą, że po doszkoleniu przez kilka miesięcy jest w stanie wielofunkcyjną rolę pełnić w warsztacie od wymian rozrządu po remonty silników. I taką samą osobą dla mnie był Błażej, którego też przejąłem wraz ze sta-, starym warsztatem, który nie robił takich rzeczy. Po odpowiednim doszkoleniu okazało się, że ludzie chcą, są kreatywni, tylko wystarczy dać im narzędzia. I nagle trzaskają remonty silników, tuningi i nie ma żadnych problemów, więc tak to będzie wyglądało. Chciałbym też od Was, abyście tam w linku, w opisie filmu macie przede wszystkim Facebooka, e, wrocławskiego, zaobserwowali, jeżeli ktoś jest zainteresowany tutaj z okolic, a, no i dali znać, kto będzie na spotkaniu, bo dla mnie takie spotkania są ważne. Bardzo rzadko mam okazję z Wami się spotykać na żywo. Jest to dla mnie trochę stresujące, to wiecie, po promocji książki, ale zawsze w pewnym momencie, jak już się rozruszamy i rozmawiamy ze sobą, jest to fajne. My staniemy na rękach z właścicielem, żeby tutaj były i food trucki, i atrakcje, i naprawdę będzie fajnie, więc co? Widzimy się czwartego stycznia. Tak jak już ktoś kiedyś pisał na forum Mechanika, że życie samo zweryfikuje. No, po dwóch latach zweryfikowało. Rośniemy. Zatem trzymajcie się, kciuk w górę, udostępniajcie. Wrocław powstaje, Wrocław już jest, realnie już go widać z ulicy. Kwiatkowskiego dziesięć, tak obrzeża, ale piękny dojazd, więc zapraszamy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Przepraszam, że zaspamowałem, że się musiałem pochwalić, że się kolejny oddział otwiera, ale to wy chcieliście, to wy pytaliście i to tylko dla was jest robione. Tak jak już teraz cały ten kanał, bo to nie jest Łysy jako prowadzący, to są miłośnicy jako widzowie. Trzymajcie się. Cześć.
Siemaneczko, cześć, dzień dobry. No właśnie, bardzo fajny temat, dlatego że gdy w dwa tysiące siedemnastym, nie, bez dwa tysiące siedemnastym. Miejsce, w którym możemy robić projekty, miejsce, w którym można oddać samochód, miejsce, w którym będziemy się... To to? Co?